Pierwszy film nakręcić na świeżym powietrzu. Idziemy sobie właśnie do Lidla na zakupy. Cieplutko. Któregoś, nawet może jeszcze dzisiaj wstawię fajną recenzję. Uczę się powoli nagrywać na Bandicamie. Z żoną żeśmy rozpracowali, jak wykorzystać smartfon jako kamerkę internetową. Całkiem przyzwoita, przydatna funkcja. Nie każdy natomiast o tym wie, że telefon można wykorzystać jako router na przykład, tak? Nie chodzi tu ogólnie o połączenie sieciowe, tylko o właśnie router. Właśnie panowie policjanci ustąpili nam miejsca, bardzo im dziękujemy i pozdrawiamy. Stwierdziłem, że kanał ma być śmieszny, luźny, fajny. No i taki właśnie będzie, tak? Mam nadzieję, że ktoś mnie teraz właśnie ogląda. Pierwsze koty za płoty. Filmik, jak widzę. O, właśnie żona mnie ścięła, taka mała niespodzianka dla was. To co kupujemy? Żona się wstydzi mówić, to może nie tam. Ale mówiła, że jakaś kuchnia chińska, coś te sprawy, to więc coś tam zrobimy. O. Jutro może coś też nakręcę. Ogólnie mi się spodobało, tak jak wczoraj wspominałem, zainspirowała mnie jedna historia, no i będę to kontynuował. Dzisiaj jeszcze postaramy się, znaczy ja się postaram we własnej osobie zrobić recenzję książki. Jak już wspominałem, ten wideoblog będzie o wszystkim. Książki, nie wiem, czy ktoś czytał, nie wiem, czy ktoś zna, nie wiem, czy ktoś miał styczność z tym autorem. Guy Nathaniel Smith. Tak, Guy, nie gay, tylko Guy, żeby nie było. To autor, który Pisze, bo jeszcze żyje, z lat 30. ubiegłego wieku. Horrory, takie no niszowe te horrory są, ale o tym może później. Bo się rozgadam i będzie nici, nici z filmiku. Już się zbliżymy. Oczywiście się nie będę chwalił produktami, bo to nie sztuka. A mam nadzieję, że film będzie dobrze widzialny. Taki trochę. O, pierwsze mówię koty za płoty. Teraz się zrobi ciepło. Już się zrobiło ciepło. W zasadzie to będę coraz bardziej filmował siebie, Łódź. Fajne miasto, fajne miejsca. Nie muszę ciągle tylko filmować się, robić filmików w domu, tak? Mogę wyjść. Także dziękuję Wam i proszę o pierwsze suby tak zwane, za które dziękuję i do usłyszenia.